Dzień dobry, Danuta Borzecka i kolejna porcja pomysłów na lekcję na tablicę interaktywną Smart Board. Dziś narzędzie gąbka, nazywana także gumką. Przypominam o ciekawych stronach Smart Exchange, Tablice kropka net i Fusion Universal. Narzędzie gąbka znajduje się w pasku narzędzi, który mamy na górze, ale z łatwością za pomocą strzałek możemy przesunąć go na dół ekranu. Gąbka może być malutka, średnia bądź duża. Proszę zwrócić uwagę, że gąbka ściera tylko tekst pisany, nie ściera tekstu drukowanego, nie ściera kształtów ani obrazków. Więc jeżeli chcielibyśmy pewne wyrazy zachować, dobrze jest zamienić je na tekst drukowany poprzez rozpoznaj. Oczywiście tekst musi być dosyć wyraźnie napisany. Resztę niepotrzebnych wyrazów możemy zetrzeć. Z ekranu monitora jest łatwo ścierać, natomiast czasami mamy trudności, jeżeli chcemy zetrzeć duży obszar na tablicy. Mamy jednak prosty trik, dzięki któremu możemy zetrzeć dużą powierzchnię. Chwytamy gąbkę, zakreślamy nią okrąg wokół e, miejsca, które chcemy zetrzeć, a następnie klikamy w środek. Musimy pamiętać, żeby okrąg nam się zamknął. Dopiero wtedy po kliknięciu powierzchnia nam zniknie. Istnieje pewne ćwiczenie, które za pomocą gąbki możemy wykonać. Jest to ćwiczenie typu odsłanianie i zasłanianie. Jest ono przydatne, kiedy chcemy stopniowo odsłaniać pewne treści. Jak takie ćwiczenie wykonać? Oczywiście potrzebny jest nam tekst, który piszemy. Dobrze jest go zablokować, żeby się nam nie ruszał. A następnie bierzemy pióro, zmieniamy kolor atramentu na biały oraz grubość pióra i zasłaniamy atramentem w kolorze tła.
Atrament, ścierając go, możemy odsłaniać treść. Możemy także zmienić kolorystykę. Wtedy musimy wybrać kolor. Tutaj przyda nam się fioletowy, czy też wrzosowy. Wszystko zależy od koloru tła i atramentu, jaki Państwo wybierzecie. Życzę udanych lekcji z tablicą interaktywną Smart Board. Dziękuję.